Michał.
No, graj. Sta- a fajne.
Nie, no bo chciałem taki wstęp zrobić mentalny, że jest godzina za pięć trzecia w nocy.
No i... Tak, proszę pana.
Stwierdziliśmy, że to jest cudowna pora na partię golfa. Niestety idąc już na miejsce gry...
Pokażmy pana poszkodowanego.
Na miejsce gry straciliśmy jedyną piłkę, jaka była.
Przepraszam. Przepraszam.
Ale <clears throat> nie może to przeszkodzić w naszej dzisiejszej rozgrywce, więc <clears throat> mamy piłki tak zwane treningowe, zapasowe. Proszę zbliżenie tu na piłkę. <clears throat>
Jaka to jest marka? Przesuń się.
To jest marka oczywiście naszego sponsora
Biedronka.
Bi!
dzisiejszego tego.
Bi!
Tak. <clears throat> Więc sponsorem dzisiejszej rozgrywki jest Biedronka. <clears throat> Kontest jest prosty. Trzeba trafić w eko, czyli w tamten budynek. No i żeby nie przedłużać, to zaczynamy.
Stop. Tylko nie w pana kamerzystę.
Uważaj pan.
Łukasz Broda się ukrywa. <laughs>
Jak to się liczy? Minus jeden?
Nie.
Minus trzy. Minus dziesięć.
Wow. <laughs> Prawie prosto.
Dobrze, dobrze.
Później ja gram. Ja tu jestem jako kamerzysta.